Patrzcie, jak to pięknie wygląda. Zapowiada się super weekend, a w zasadzie przedłużony weekend, bo jedziemy dzisiaj w piątek do Zakopanego na akcję Czyste Tatry Eko Małopolska, w której e, będziemy brać udział. Jutro jest finał w sobotę, ale jedziemy już dzisiaj. Jest na razie piękne słoneczko, choć przed chwilą mówili w radiu, że dzisiaj dwa najcieplejsze miasta to Warszawa i Zakopane akurat, z czego Zakopane to jedyne, w którym dzisiaj będzie w Polsce padać deszcz. Ale nie boimy się deszczu. Chyba. Zjechaliśmy na chwilę z trasy, żeby odebrać dwie kawki z takich hologramów, które wozimy tutaj w tym aucie już tyle czasu i w końcu się przydały. A słuchajcie, jest duży problem związany właśnie z tym protestem na tej Zakopiance, bo czytamy, że naprawdę dzisiaj ma być grubo i przez to mogą się duże korki zrobić na trasie. <laughs> Kurczę, no co za dzień w ogóle. No, nie dość, że deszcz tam ma padać akurat tym Zakopanem, to jeszcze te protesty. Nie wiadomo o której, okej, ale wiesz, no my tam będziemy dopiero za siedem godzin, więc...
Już nie będzie trwało cały dzień, więc... No jeżeli zrobią to teraz, no to już za siedem godzin raczej.
Ta, teraz wyjdą ci o dziewiątej, no.
No tak, no o której?
No co ty, mi się wydaje, że takie protesty to bardziej po południu.
Ale to nie jest... Mi się wydaje, że z rana to ty tylko żyjesz tak, wiesz, zaczynasz dzień od popołudnia.
No dobra, no ale to rano, w sensie teraz są wszyscy w pracy, tak? A po południu jak ludzie kończą pracę, to wtedy może wyjdą na te protesty. Tak mi się wydaje, że akurat jak my przyjedziemy, to wtedy się zaczną.
Mm. Mi się wydaje, że nie będzie.
No oby. Zatrzymaliśmy się na chwilę przerwy, jesteśmy pod Wrocławiem, jesteśmy na jakiejś stacji i parkingu, który jest tak zatłoczony. Zobaczcie, co tu się w ogóle dzieje. Jakieś grube akcje. Jedziemy dalej, jeszcze jakieś pięć i pół godziny drogi. Tunel życia, tak zwany, nie? Chętnie bym się zabrał za tą karetką tym tunelem tutaj życia, ale no nie można, tak? Ale powiem wam, że dzisiejsza droga jest strasznie wymagająca. Jest piątek, jest bardzo ruchliwa autostrada. Bardzo dużo ciężarówek, które się wyprzedzają i trzeba mieć oczy szeroko dookoła głowy, bo jest naprawdę ciasno. A mi się znowu chce do toalety.
Boże, a ja ubrałam czarne spodnie i mi grzeje tak te słońce, że normalnie się boję, że się zaraz poparzę od tego.
Mam już dość tej podróży, naprawdę. Ona miała trwać sześć i pół godziny, a trwa już sześć, prawie siedem, za siedem minut siedem godzin. I jeszcze dwie i pół trzeba jechać, to prawie dziesięć godzin nam wyjdzie podróż przez cały dzień do Zakopanego. Jesteśmy teraz e, pod Krakowem i musimy go objechać, żeby dostać się na tą drogę już typowo pod Zakopane. I słuchajcie, ten objazd Krakowa zajmie nam trzydzieści trzy minuty.
Wciąż?
Tak, wciąż. Już stoimy tu z dziesięć. Jeszcze te tiry się tu wpychają, ci tutaj ledwo co jadą.
No bo...
Nie no, jeszcze mi się chce siku. Kurna, jeszcze chce mi się siku.
Znowu.
Trzeci raz już dzisiaj chce mi się siku. Ja tak nie mam nigdy podczas podróży, bo ja to jestem taki, że wsi- wsiąść i wysiąść dopiero w miejscu docelowym. Ja nie lubię się zatrzymywać.
Mhm, za dziesięć godzin, no.
A jak tam twoja chyłka, bo widziałem, wziąłeś tę książkę, żebyś poczytała sobie, jak tam...
A ty też sobie wziąłeś, to <laughs> możesz czytać w koreczkach.
No a jak ja mam czytać? Tak, no już sobie włączam.
Mhm, mhm.
Uścisk jest, ja wiem, ja, ja wiem, ja sobie wyobrażam takie coś, bo
Znaczy w ogóle jechałem tą drogą, jak miałem te jedenaście czy tam dziesięć lat i teraz to po prostu dla mnie jest coś niesamowitego. Jaram się jak dziecko, że tu jestem, naprawdę. Nigdy nie miałem za bardzo później tak okazji zwiedzić tego ponownie. A teraz jak jestem już bardziej dojrzały, mogę sobie tu przyjechać, to naprawdę robi to ogromne wrażenie. Moi drodzy, jesteśmy po dziewięciu i pół godziny jazdy, jesteśmy w miejscu docelowym. Aż nie wierzę, że to mówię, ale <laughs> naprawdę już jesteśmy. Cały czas coś przykuwa tutaj naszą uwagę, bo jest naprawdę przepięknie. Hotel też wygląda naprawdę dobrze. Idziemy się zameldować. Iga, co jest w tej walizce? Bo to jest naprawdę strasznie ciężka walizka, naprawdę.
No tak wziąłem pół twoich.
Jezu, dlatego tak ciężko pod te góry się wjeżdżało. Nie no. A tam chyba jest scena, na której to wszystko będzie się odbywać. Prawdopodobnie muszę się szybko iść ogarnąć i zrobić jeszcze próbę. Dosłownie za chwilę. Czwarte piętro. Mamy mało czasu teraz, bo od osiemnastej do dwudziestej są kolacje, a już jest godzina osiemnasta pięćdziesiąt cztery. I jeszcze, właśnie, jeszcze trzeba iść zrobić próbę tam do sceny się udać.
A jeszcze musimy zrobić próbę.
Nie wiem, co się dzieje, moi drodzy, ja bym poszedł spać.
O dziewiętnastej jest Grand Prix.
Oj, daj spokój, to w ogóle nie ma opcji, żeby oglądać Grand Prix tutaj.
Jak nie? Ja będę oglądać.
Masz tak, Grand Prix, masz Formuła jeden, nie, jutro jest Formuła jeden w sumie.
Ale to nie. O, udało się bez problemu.
Dobra, wbijaj. W końcu udało nam się tutaj dostać. Co my tu mamy? Jakieś papucie, szlafroki. A tutaj zobaczcie, to jest profesjonalizm. <laughs> I deska, i żelazko. My nawet wzięliśmy ze sobą żelazko, mamy w aucie, ale chyba w takim razie nie będziemy go tu przynosić. Krzesełko nawet.
To nie jest krzesełko!
No a co? Krzesło.
Nie.
No to co to? Krzesełko.
Mati, no gdzie krzesło?
No to co?
Krzesło? No to wiele...
Krzesło, krzesło.
Nie. Daj spokój, przecież to nie wytrzyma. Zawsze, bardzo często.
No to jest krzesło.
Serio?
Taką mamy toalety. Fajna sprawa, ja lubię prysznice takie duże. A tak się prezentuje reszta pokoju. Mamy tutaj łóżeczka, sofę, stolik z krzesłem, jakieś lampeczki i balkon. Pokażę wam za chwilę, jak wygląda widok z niego. Także wychodzimy. Jest tutaj naprawdę mega przyjemnie. Wyjść tutaj jutro rano z taką kawką na balkon to będzie chyba... Chociaż nie wiem, czy damy radę tak wyjść z kawką tutaj akurat. Patrzcie, ile baranów. Nie, to są owce. No, stado owiec idzie. Chodź zobaczyć, tam są owce. Owce idą! <laughs> O, połączenie nieudane. Czy się dodzwonię? Uff, ale jestem głodny.
Tak, słucham?
Dzień dobry, Mateusz Ciawłowski z tej strony. Ja właśnie chciałem się dodzwonić i zapytać, jak to z tą próbą, bo ja generalnie mógłbym teraz nawet zejść, spróbować się.
O, dzień dobry. Dobra, to ja już w takim razie zaraz zadzwonię, czy, czy realnie mamy w tym momencie możliwość, bo ja akurat też wyszłam na sekundkę dosłownie do hotelu.
Dobra, dobra, czekam.
To jesteśmy w kontakcie, do usłyszenia.
Okej, w kontakcie, hej. Ta guma, jak się żuje gumę, to po gumie jest się strasznie głodnym. Patrzcie, tutaj są lampy z takim nadrukiem. Yy, jaka to jest, jaka to jest dyscyplina? Jakieś narciarstwo klasyczne, pewnie tutaj.
Narciarstwo klasyczne. Zjazdy alpejskie.
Po tych Tatrach było zjeżdżane.
Nie, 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 nie. Narciarstwo klasyczne nie wiem. Narciarstwo klasyczne to jest y, Justyna Kowalczyk.
A, źle byś powiedziała, no tak.
A to są narciarstwo alpejskie, coś takiego.
A, to to będą alpejskie narciarstwo, możliwe.
Nie, nie. <laughs>
Poprawcie nas w komentarzach. Ojejku. Długa podróż to była. Po takiej podróży to tylko ściągnąć buty i, nie wiem, położyć się i spać. To o nas. Jak wygląda? Fajna scena. Ładnie to jest zrobione.
Cześć, cześć. Sonia.
Za chwilę będę miał próbę. Zobaczymy, jak mnie słychać. Wziąłem słuchaweczki do odsłuchu. Powinno być git. Będę śpiewać dwie piosenki i coś tam powiem, kilka słów od siebie. Jutro o szesnastej trzydzieści osiem chyba. Trochę taka...
Powiesz coś?
No, no coś tam powiem, nie? Że jestem sobie tu. <laughs> No trochę powiem o akcji, no po prostu, że wziąłem w niej udział.
Serio? A to masz powiedzieć?
No tak! Jaka ty jesteś zdziwiona!
Pytam się.
O tego? A ty, a ty jakiś ten... Wywiad przeprowadzasz?
No.
Tak. Raz, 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 jakoś... O, o, teraz lepiej siebie słyszę. Nie widzę nas już, nie widzę nas już w tym stanie. Nie, nie, dla nas szans. Tak dobrze ze mną masz. Wyjmij tę łyżkę, oko wydłubiesz. Wyłącz ten telewizor, bo burza, burza idzie. W otchłani lęk i dreszcz. Już łudzić się próżno. Nie ma dla nas szans. Jest okej, naprawdę. Czasami po prostu już sam dla siebie ściągam tą jedną słuchawkę. Mam wrażenie, że wtedy jakoś lepiej słyszę sam siebie, ale to już tak ze względu na samo śpiewanie, nie?
Dzień dobry!
Siemaneczko. Cześć. Widziałem, jak tam chodziłeś, nagrywałeś tam telefonem.
Tak, miałem normalnie taką blokadę.
Przy tym parkingu tam.
Masakra.
A ja, ja też, teraz byłem na próbie jakiejś muzycznej. Co tu się dzieje z tym obiektywem? Idziemy się teraz spotkać ze wszystkimi i zrobić taką odprawę, ustalić szczegóły jutrzejszego dnia.
Jakiś przed chyba.
My jesteśmy w tym budynku. W tym i okno mamy balkon tutaj na tę stronę. A tutaj jest ta główna część budynku. Masz rozmiar S K?
Najmniejszy. Tutaj są eski. O, dobra, dzięki.
O. Pięknie. Patrzcie, jak to pięknie wygląda.
Tego podobno na występie nie będzie. I właśnie nie wiem, bo na występie będę... Nie, na, na występie prawdopodobnie będę musiał stać, a ja jak ja stoję, to się... Znaczy, jak nie mam gitary i stoję, to się bardzo niezręcznie na scenie czuję.
Dziesiąta edycja przed nami, od dziesięciu lat sprzątamy, w sumie zgromadziliśmy trzydzieści trzy tysiące wolontariuszy, znieśliśmy ze szlaku ponad sześć ton śmieci.
Tak, Czyste Tatry! Krzyczymy czyste Tatry! Trzy, dwa, jeden! Czyste Tatry! Czas na żużel również się znalazł. Brawo, Bartek, wygraj ten finał. Jest jakaś dwudziesta druga i postanowiliśmy sobie, że no dzisiaj szybciej chcemy iść spać, bo jutro od rana mamy akcję całą, ale pojedziemy sobie w jakieś jedno miejsce, może pod skocznię narciarską, zobaczymy, co się dzieje w ogóle w Zakopanem o tej godzinie.
Może skaczą na skoczni.
Tak, może skaczę akurat. <laughs> Przed chwilą sobie obejrzeliśmy Speedway Grand Prix, wygrał Bartosz Zmarzlik, ogromne gratulacje, bo super bieg oddany był w finale. Żeby nie było akcji, że wrócę i nie będę miał miejsca. Trójkąt, albo te takie te pachołki, bo tutaj też były pachołki. Bym postawił, żeby nikt ma tu mi nie postawić auta. Szczerze to myślałem, że będzie tutaj troszeczkę więcej.
Ty, a gdzie jest ta skocznia?
Skocznia jest tam, nie jest oświetlona.
Ty mnie pod skocznię zaprowadziłeś, a to ja nie widzę.
Myślałem, że będzie trochę więcej ludzi, a się okazuje, że tutaj nikogo nie ma dookoła w ogóle. Jest puste miasto, a skocznia jest za mną, jej totalnie nie widać. Żeby wam to udowodnić, że tu jesteśmy, to Iga zrobi zdjęcie z długim czasem naświetlania. Uwaga, uwaga.
To ty też możesz zrobić i tobie będzie zdecydowanie łatwiej, możesz je po prostu wkleić.
Voila! Aparatem mogę, no. Czyli zrobić aparatem?
Nie?
Dobra. Ogólnie ja jakby pamiętam, ja kiedyś wchodziłem na nią, jak byłem na tej wycieczce szkolnej i w ogóle fajnie było. Tylko kurde, z dziesięć lat temu to było. Nocny jogging.
Ty, no dobra, bo nie będę z tą kamerą za tobą latać.
Karta do hotelu! Trzymaj kamerę, w takim razie idę na ten, na wywiad. <laughs> Nie wiem co, ja nie wiem co mam powiedzieć w ogóle, nie wiem, gdzie jestem.
Ty wiesz, ty wiesz, gdzie ty jesteś?
<laughs> Ale wiem przynajmniej, o co chodzi w akcji.